Adam poruszał się po świecie jak duch, cień człowieka, którym kiedyś był. Jego dni upływały w rytmie monotonii, w szarym uniformie ochroniarza w podrzędnym centrum handlowym. Obserwował przepływające tłumy zza pustych oczu, jego postawa była zgarbiona, jakby chciał ukryć potężną budowę ciała, która zdradzała przeszłość pełną dyscypliny i przemocy. Nikt z jego współpracowników nie wiedział, że ten cichy, niemal niewidzialny mężczyzna potrafił złożyć i rozłożyć broń z zamkniętymi oczami, że jego dłonie były niegdyś zarejestrowane jako śmiertelna broń, a jego umysł wytrenowano do przetrwania w warunkach, które złamałyby większość ludzi. Ale tamten człowiek umarł w pile i ogniu afgańskiej pustyni, pogrzebany pod ciężarem winy i straty, której nigdy nie potrafił nazwać. Jedyne światło w jego mrocznym świecie nosiło imię Maria. Była jego żoną, kotwicą, która trzymała go przy życiu. Poznali się, gdy był już złamany, a ona, ze swoją cichą siłą i bezgraniczną cierpliwością, powoli skleiła niektóre z jego pękniętych kawałków. Nie pytała o przeszłość, czuła jej ciężar w milczeniu, które zapadało między nimi w nocy. Kochała go za to, kim był teraz, mężczyzną, który przynosił jej polne kwiaty, który czytał jej wieczorami poezję szeptem i którego oczy napełniały się niewypowiedzianą czułością, gdy patrzył na jej rosnący brzuch. Byli biedni, ich małe mieszkanie na ostatnim piętrze starej kamienicy było dalekie od luksusu, ale było wypełnione miłością tak namacalną, że niemal można było jej dotknąć. Dziecko, które miało się narodzić, było ich wspólną modlitwą o przyszłość, obietnicą, że nawet najbardziej zranione dusze mogą znaleźć odkupienie. Pewnego sobotniego popołudnia, gdy słońce leniwie przeświecało przez chmury, poszli na zakupy. Maria, będąca w siódmym miesiącu ciąży, poruszała się powoli, z jedną ręką opartą na plecach. Adam niósł siatki, idąc tuż obok niej, jego ciało stanowiło tarczę przed zgiełkiem parkingu. Właśnie wtedy, gdy podchodzili do swojego starego, poobijanego samochodu, z piskiem opon podjechało lśniące, czarne Porsche. Zajechało im drogę tak gwałtownie, że Adam musiał pociągnąć Marię do tyłu, by uniknąć potrącenia. Z samochodu wysiadł młody mężczyzna, ubrany w markowe ciuchy, z twarzą wykrzywioną arogancją i złością. Był to Kacper, syn lokalnego magnata budowlanego, Ryszarda Wolańskiego, chłopak, któremu całe życie wmawiano, że świat należy do niego. Uważajcie, jak łazicie, wieśniacy, warknął, trzaskając drzwiami. Prawie porysowaliście mi lakier swoimi brudnymi torbami. Adam zignorował go, jego uwaga skupiona była wyłącznie na Marii. Wszystko w porządku, kochanie, spytał cicho. Maria skinęła głową, choć była blada. Tak, tylko się przestraszyłam. Ta wymiana zdań, to zignorowanie jego osoby, rozwścieczyło Kacpra jeszcze bardziej. Podszedł do nich, jego kroki były agresywne. Głuchy jesteś. Mówiłem do was. Myślicie, że możecie tak po prostu wejść mi pod koła? Proszę nas zostawić w spokoju, powiedział Adam, jego głos był spokojny, ale w jego oczach zapalił się zimny ogień.
Był to ogień, którego Maria nigdy wcześniej nie widziała. Kacper zaśmiał się pogardliwie. O, teraz będziesz mi groził, ochroniarzu z supermarketu? Wiesz, kim ja jestem? Mój ojciec mógłby kupić całe to twoje nędzne życie za drobne z kieszeni. Podszedł bliżej, niemal napierając na Adama. Maria, widząc eskalację, położyła dłoń na ramieniu męża. Adam, proszę, chodźmy. Nie warto. I wtedy Kacper zrobił coś Odwrócił swoją wściekłość w stronę najsłabszej osoby. Z ohydnym uśmiechem na twarzy odepchnął Marię. Gdy zachwiała się, straciła równowagę, uniósł nogę i z całej siły kopnął ją w brzuch. Czas dla Adama zamarł. Krzyk Marii był jak odległy dźwięk syreny. Widział tylko, jak jej ciało zwija się w bólu, jak upada na brudny asfalt parkingu. W jednej sekundzie zniknął cichy ochroniarz, a na jego miejscu stanął żołnierz, drapieżnik. Coś w nim pękło, starannie budowane przez lata mury runęły, uwalniając potwora, którego tak bardzo starał się trzymać na uwięzi. Ale zamiast rzucić się na Kacpra i rozerwać go na strzępy, jak podpowiadał mu każdy instynkt, jego trening przejął kontrolę. W jego umyśle rozbrzmiała jedna, krystalicznie czysta myśl – misja. A misją była Maria. W mgnieniu oka był przy niej, klęcząc, jego dłonie delikatnie badały jej ciało, sprawdzając obrażenia. Oddychaj, kochanie, oddychaj ze mną, mówił, jego głos był teraz niewiarygodnie spokojny, opanowany, jak głos chirurga podczas operacji. Spójrz na mnie. Wszystko będzie dobrze. Uratuję was. Kacper stał przez chwilę oszołomiony brutalnością własnego czynu, ale szybko odzyskał arogancję. Sama się prosiła, rzucił, wsiadając z powrotem do swojego samochodu. Z piskiem opon odjechał, zostawiając ich na parkingu. Adam nie spojrzał za nim. Zapamiętał każdy szczegół, twarz, samochód, numer rejestracyjny. Te dane zostały wypalone w jego pamięci z precyzją wojskowego snajpera. Ale to było na później. Teraz liczyła się tylko Maria i ich nienarodzone dziecko. Delikatnie podniósł ją z ziemi, jej ciało było wiotkie w jego ramionach i zaniósł ją do ich starego auta. Pędził do szpitala, łamiąc wszelkie przepisy, a przez całą drogę szeptał jej uspokajające słowa, chociaż jego własne serce waliło jak młot o kowadło, napędzane furią tak czystą i zimną, że mogłaby zamrozić piekło. W szpitalu czas wlókł się w nieskończoność. Każda minuta w poczekalni była torturą. Adam siedział nieruchomo na plastikowym krześle, jego ręce były zaciśnięte w pięści tak mocno, że kostki zbielały. W jego głowie odtwarzała się wciąż ta sama scena, but uderzający w brzuch jego żony. To nie była już tylko kwestia sprawiedliwości. To była wojna. Kacper nie kopnął jakiejś anonimowej kobiety. Kopnął cały świat Adama. I nie miał pojęcia, z kim zadarł. Po godzinach, które wydawały się wiecznością, wyszła do niego lekarka.
Jej twarz była zmęczona, ale poważna. Pana żona jest stabilna. Mieliśmy szczęście. Kopnięcie było silne, ale ominęło kluczowe miejsca. Wywołało jednak przedwczesne skurcze. Musimy ją zatrzymać na obserwacji. Dziecko na razie jego serce bije, ale najbliższe dni będą krytyczne. Ryzyko przedwczesnego porodu lub komplikacji jest bardzo wysokie. Ulga, która na chwilę zalała Adama, była natychmiast zastąpiona przez lodowatą determinację. Poszedł do sali, w której leżała Maria. Była podłączona do monitorów, jej twarz była blada i wyczerpana, ale na jego widok w jej oczach pojawiły się łzy. Adam, nasze dziecko! Wyszeptała. Ujął jej dłoń. Była zimna. Jest silne. Tak jak ty, powiedział, a jego głos był pewny, choć w środku rozpadał się na kawałki. Odpoczywaj. Ja się wszystkim zajmę. Pocałował ją w czoło i wyszedł. Na korytarzu spotkał młodą, współczującą pielęgniarkę o imieniu Anna, która widziała całe zdarzenie na parkingu z okna. Podeszła do niego. Zeznawałam na policji. Powiedziałam im wszystko, co widziałam. Numer rejestracyjny też zapisałam. Złapią go. Adam spojrzał na nią, a w jego oczach była pustka, która ją zmroziła. Policja go nie złapie, powiedział cicho. Nie w sposób, który ma znaczenie. Wiedział, jak działa świat. Pieniądze Ryszarda Wolańskiego tworzyły wokół jego syna niewidzialną tarczę. Najlepsi prawnicy, przekupieni świadkowie, wpływy w lokalnej policji. Kacper prawdopodobnie dostałby wyrok w zawieszeniu za chuligański wybryk, podczas gdy jego dziecko walczyło o życie. To nie była sprawiedliwość. To była farsa. Tej nocy Adam nie spał. Wrócił do pustego mieszkania i otworzył starą, zakurzoną skrzynię, której nie dotykał od lat. W środku leżały relikty jego poprzedniego życia, zaszyfrowany laptop, kilka fałszywych dokumentów, zestaw specjalistycznych narzędzi. Przez lata próbował uciec od tego, kim był. Teraz zrozumiał, że może użyć tych umiejętności, by chronić to, co kochał. Nie chodziło już o zemstę. Chodziło o stworzenie świata, w którym jego rodzina będzie bezpieczna. A żeby to zrobić, musiał zniszczyć świat Wolańskich. Następnego dnia, gdy Maria spała w szpitalu pod wpływem leków, Adam rozpoczął swoją cichą kampanię. Zaczął od prostego rozpoznania. Ubrany w strój roboczy, z czapką nasuniętą na oczy, przez kilka godzin obserwował posiadłość Wolańskich. Była to forteca otoczona wysokim murem i naszpikowana kamerami. Ale każda forteca ma słabe punkty.
Używając laptopa, włamał się do publicznych rejestrów, archiwów firmowych, a potem, korzystając z bardziej zaawansowanych technik, do wewnętrznych serwerów firmy Wolańskiego. Nie szukał haków na Kacpra. Chłopak był tylko tępym narzędziem. Prawdziwym celem był jego ojciec, Ryszard. Adam szukał dźwigni, czegoś, co złamie arogancję i poczucie bezkarności tego człowieka. Spędził 2 dni, niemal bez snu i jedzenia, przekopując się przez góry danych. I w końcu znalazł to, czego szukał. Ryszard Wolański nie był tylko bezwzględnym biznesmenem. Był oszustem na masową skalę. Adam odkrył dowody na pranie brudnych pieniędzy, ustawione przetargi, korumpowanie urzędników i używanie wadliwych, tanich materiałów budowlanych w projektach publicznych, takich jak szkoły i szpitale. Narażał życie setek ludzi dla zysku. W międzyczasie, zgodnie z jego przewidywaniami, do szpitala przyszedł prawnik Wolańskiego. Był to elegancki mężczyzna w drogim garniturze, z uśmiechem rekina. Został wpuszczony do sali Marii, gdy Adam był przy niej. Nie przeprosił. Zamiast tego położył na stoliku grubą kopertę. Pan Wolański wyraża ubolewanie z powodu niefortunnego incydentu, powiedział gładkim tonem. Jego syn jest młodym, porywczym człowiekiem. To jest rekompensata za państwa niedogodności. W zamian oczekujemy oczywiście wycofania wszelkich oskarżeń. Adam spojrzał na kopertę, a potem na prawnika. Ile jest warte życie mojego dziecka? Spytał, jego głos był tak cichy, że prawnik musiał się nachylić. Mężczyzna uśmiechnął się protekcjonalnie. Proszę być rozsądnym. To bardzo hojna oferta. Więcej w sądzie państwo nie dostaniecie. Mamy najlepszych adwokatów w kraju. Adam powoli wstał. Nie podniósł głosu, nie wykonał żadnego gwałtownego ruchu. Ale energia w pokoju zmieniła się tak gwałtownie, że prawnik cofnął się o krok. Proszę przekazać panu Wolańskiemu, powiedział Adam, patrząc mu prosto w oczy, że jego oferta została odrzucona. I że wkrótce osobiście złożę mu kontrofertę. Niech lepiej jej nie odrzuca. Po wyjściu prawnika, Maria spojrzała na Adama z lękiem. Co ty chcesz zrobić? To, co powinienem był zrobić dawno temu, odpowiedział, gładząc jej włosy. Przestać uciekać. Zbudować dla nas bezpieczny dom. Nawet jeśli będę musiał spalić czyjś pałac do gołej ziemi. Punktem kulminacyjnym jego planu miała być coroczna gala charytatywna organizowana przez Fundację Wolańskiego. Było to najważniejsze wydarzenie towarzyskie w mieście, na którym Ryszard polerował swój wizerunek filantropa, otoczony przez polityków, celebrytów i innych biznesmenów. To była jego scena, jego teatr. Adam postanowił zostać reżyserem ostatniego aktu. Tego wieczoru, gdy Maria, wciąż słaba, ale już bezpieczniejsza, oglądała telewizję w szpitalnym łóżku pod opieką pielęgniarki Anny, Adam przygotowywał się do bitwy. Nie założył munduru, ale starą, czystą koszulę i dżinsy.
Nie wziął broni, ale mały pendrive, który trzymał w kieszeni. Był niewidzialny, kolejny cień w tłumie. Bez problemu ominął ochronę gali. Znał ich procedury, ich schematy myślowe. Byli leniwi i nieuważni, przyzwyczajeni do pilnowania bogatych ludzi przed pospólstwem, a nie przed kimś, kto poruszał się jak oni, myślał jak oni. Wślizgnął się do środka przez wejście dla personelu i wmieszał w tłum kelnerów. Znalazł Ryszarda Wolańskiego w centrum sali balowej, śmiejącego się, klepiącego po plecach jakiegoś ministra. Kacper stał obok, znudzony i pogardliwy, pociągając szampana. Adam poczekał na odpowiedni moment. Gdy Ryszard na chwilę został sam, podszedł do niego z tacą z kieliszkami. Pan Wolański, powiedział cicho. Biznesmen spojrzał na niego z irytacją. Tak. Czego chcesz, człowieku? Weź sobie szampana i znikaj. Nie przyszedłem po szampana, odparł Adam, stawiając tacę na pobliskim stole. Przyszedłem złożyć kontrofertę, o której wspominałem pańskiemu prawnikowi. Ryszard zmrużył oczy, próbując umiejscowić tę twarz. A potem jego oczy rozszerzyły się w zrozumieniu. To ty, mąż tej kobiety z parkingu. Jak śmiałeś się tu dostać? Ochrona. Nie radzę, powiedział Adam spokojnie, a w jego głosie była stal. Na tym pendrive'ie, wskazał dyskretnie na kieszeń, znajdują się dowody na pańskie oszustwa budowlane, pranie pieniędzy i korupcję. Kopie zostały wysłane na zabezpieczone serwery. Jeśli w ciągu 5 minut nie zrobisz tego, co powiem, kolejna kopia trafi do prokuratury, a następna do wszystkich największych redakcji w kraju. Twoje imperium zamieni się w pył przed północą. Twarz Ryszarda Wolańskiego pobladła. Arogancka pewność siebie wyparowała, zastąpiona przez zwierzęcy strach. Spojrzał na syna, a potem z powrotem na Adama. Czego chcesz? Pieniędzy? Ile? Chcę czegoś, czego nie da się kupić, powiedział Adam. Chcę sprawiedliwości. Za chwilę wejdzie pan na scenę. Zamiast wygłaszać swoją przemowę o filantropii, weźmie pan na scenę swojego syna. A potem publicznie, przy tych wszystkich kamerach, opowiecie, co zrobił. Kacper przeprosi moją żonę. A pan ogłosi, że pokryje wszelkie koszty jej leczenia i przekaże darowiznę w wysokości 5 milionów złotych na oddział neonatologii w szpitalu miejskim. Zrobicie to, albo zniszczę wszystko, co zbudowałeś. Ryszard patrzył na niego z nienawiścią, ale widział w oczach Adama absolutną, niewzruszoną pewność. Wiedział, że ten człowiek nie blefuje. Przez chwilę walczył ze sobą, jego duma kontra instynkt przetrwania. W końcu instynkt zwyciężył. Skinął głową, pokonany.
Zgoda. To, co wydarzyło się potem, stało się legendą w mieście. Ryszard Wolański wszedł na scenę, drżącymi rękami biorąc mikrofon. Wezwał swojego zdezorientowanego syna. A potem, łamiącym się głosem, wyznał prawdę. Opowiedział o godnym pożałowania akcie przemocy, którego dopuścił się jego syn wobec ciężarnej kobiety. Kacper, zmuszony lodowatym spojrzeniem ojca, wymamrotał przeprosiny do kamery, jego twarz płonęła z upokorzenia. Ryszard ogłosił gigantyczną darowiznę. W sali balowej zapanowała grobowa cisza, przerywana jedynie błyskami fleszy. Adam nie czekał na koniec. Gdy tylko Ryszard zaczął mówić, odwrócił się i wyszedł tak cicho, jak się pojawił. Jego misja była zakończona. Wrócił do szpitala. Maria i Anna patrzyły w osłupieniu na transmisję w telewizji. Gdy wszedł, Maria spojrzała na niego, a w jej oczach było coś nowego, nie tylko miłość, ale i podziw. Zrozumiała, kim był jej mąż. Nie potworem, ale obrońcą. Lwem, który dla swojej rodziny był gotów walczyć z całym światem. Kacper został aresztowany jeszcze tej samej nocy. Imperium jego ojca, choć nie upadło całkowicie, zostało nieodwracalnie nadszarpnięte. Skandal ciągnął się za nimi przez lata. Półtora roku później. Mały domek z ogródkiem na przedmieściach. Słońce oświetlało trawnik, na którym biegała mała dziewczynka o imieniu Nadzieja, śmiejąc się wesoło. Gonił ją Adam, jego twarz była odprężona, pełna radości, której nigdy wcześniej nie znał. Na werandzie siedziała Maria, trzymając w ręku kubek z herbatą i patrzyła na nich z uśmiechem. Pieniądze z ugody, którą Wolański desperacko im zaproponował, pozwoliły im zacząć od nowa. Adam nie musiał już pracować jako ochroniarz. Zajął się renowacją starych mebli, pracą, która wymagała cierpliwości i precyzji i która leczyła jego duszę. Gdy Nadzieja wpadła w ramiona ojca, piszcząc z radości, Adam podniósł ją i przytulił mocno. Spojrzał ponad jej głową na Marię, a ich oczy spotkały się w cichym porozumieniu. Przeszłość wciąż tam była, jej cienie nigdy do końca nie zniknęły. Ale teraz nie miały już nad nim władzy. Znalazł swoje odkupienie nie w zapomnieniu, ale w walce o przyszłość. W ogniu kryzysu odkrył, że prawdziwa siła nie polega na niszczeniu wrogów, ale na budowaniu bezpiecznego świata dla tych, których się kocha. I w śmiechu swojego dziecka, w spokojnym uśmiechu żony, Adam w końcu odnalazł pokój.